Jak połączyć warkot silników, kurz i małą pięciomiesięczną Nikolę? Dzięki Wrak Race, zorganizowanemu z myślą o wsparciu leczenia ciężko chorej Nikoli. Po kolejnej operacji na otwartym sercu Nikola doznała udaru. Teraz potrzeba intensywnej rehabilitacji i pieniędzy. OPOLTRANS wraz ze swoimi klientami wsparł tę inicjatywę. Bo gdzie warkot silników i potrzeba pomocy, tam jest i OPOLTRANS. Firma ufundowała wartościowe nagrody i gadżety dla uczestników, a także przekazała na licytację m.in. w pełni wyposażony wózek warsztatowy. Kwoty, jakie udało się zebrać dzięki uczestnikom Wrak Race w Trzebiełuchu, dochodzą już do niemal 30 tysięcy złotych. Nikoli życzymy powodzenia w rehabilitacji i dalszej wytrwałości w powrocie do zdrowia. www.opoltrans.com.pl. Jesteśmy zawsze tam, gdzie ty.